Dzień dobry, dziś w studiu Radia Star właścicielka wielkiego, gorącego serducha Dagmara Chmielewska z Hurricane of Hearts, organizacji, która już po raz czwarty zaprasza do wspólnej wośpowej zabawy w legendarnym klubie Scala na King's Cross w Londynie. To już dwudziesty trzeci finał WOŚP. Gramy dla podtrzymania wysokich standardów leczenia dzieci na oddziałach pediatrycznych i onkologicznych. Dzień dobry, Dagmara, witam serdecznie.
Dzień dobry Ciebie, witam serdecznie.
Na początek powiedz proszę, jak idą przygotowania.
Przygotowania tak naprawdę są już na półmetku, ponieważ mamy wyznaczoną datę piętnastego grudnia, że już musi być wszystko skończone, więc dzisiaj z drugiego grudnia jest rzeczywiście prawie wszystko dopięte na ostatni guzik, potwierdzone zespoły, rejestracja wolontariuszy prawie dobiega końca, sponsorzy również już zdeklarowani, skala wynajęta, wszystko już jest na ostatku, co nas bardzo cieszy.
Mhm. No właśnie, podobno w tym roku zgłosiło się tak wielu wolontariuszy, że wystąpiliście z prośbą o to, aby zwiększyć ich ilość, prawda? Czy to oznacza, że można się jeszcze rejestrować?
Można się jeszcze rejestrować, jeszcze mamy około dziesięciu dni, przez które można się rejestrować.
Mhm.
Rzeczywiście jest zainteresowanie bardzo duże, co nas bardzo mocno cieszy. Z ilości stu osiemdziesięciu wolontariuszy podwyższyliśmy ilość do dwustu, przynajmniej dwudziestu. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm.
Więc serdecznie zapraszam każdego, kto ma wielkie serce i ma ochotę nam pomóc i zostać wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Właśnie, powiedz, gdzie odbywają się spotkania i kiedy, kiedy i gdzie się zgłaszać?
Spotkania mamy w każdy czwartek o godzinie dziewiętnastej w sali PUNO, czyli Polskiego Uniwersytetu na Obczyźnie, w Polsku na Hammersmith. Więc co tydzień zapraszamy na spotkanie.
Mhm.
Można również pisać maile do nas na info małpa wośp u k kropka com i rozmawiać z drugą Dagmarą i Patrycją, które koordynują sprawami wolontariuszy.
Mhm. E, nieodłącznym elementem każdego finału WOŚP jest licytacja. Powiedz, jakie przedmioty do tej pory mm, udało Wam się już zebrać na licytację? Być może są to jakieś szczególne przedmioty i na niektóre chciałabyś tutaj zwrócić uwagę słuchaczy.
Mamy już kilka rzeczywiście przedmiotów, usług naszych sponsorów. Najbardziej cieszy nas notesik, który dostaliśmy od Kuba Bączka.
Mhm.
Serdecznie go pozdrawiam, jest teraz na Karaibach, przylatuje do nas również w poniedziałek, więc Kuba, pozdrawiam Cię, jak tego usłyszysz, nawet na Karaibach. Ofiarował nam notesik ze wszystkimi podpisami naszych siatkarzy.
Mhm.
Kuba jest mentorem mentalnym naszej drużyny siatkarzy, więc ofiarował nam taki piękny prezent i myślę, że to jest na razie numer jeden dla nas.
Mhm. Po tych sukcesach naszych teraz to z pewnością numer jeden.
Na pewno, wierzę, że będzie wielka, wielkie powodzenie tego przedmiotu.
A powiedz, do kiedy i gdzie można oddawać przedmioty licytacje, na licytację, gdyby ktoś był chętny?
U nas zajmuje się tym Angelika, więc serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie się z nami kontaktować w sprawach licytacji, to rozmawiajcie z Angeliką.
Mhm.
Tak naprawdę możemy oddawać rzeczy do samego końca, ale jeżeli chcecie, by ludzie się zaprzyjaźnili z tymi rzeczami na wydarzeniu facebookowym WOŚP U K dwa tysiące piętnaście aukcje. Możecie również pisać i tam również zobaczyć, co dokładnie na tych aukcjach Wam oferujemy.
Mhm.
I do samego końca można również nam te rzeczy dostarczać. Również mamy taką cichą loterię, więc jeżeli ktoś ma mniejsze przedmioty, książki, płyty, maskotki, różnego typu rzeczy, które nie są do końca potrzebne w domu, a chciałyby przekazać na rzecz dzieciaków i seniorów, to serdecznie również polecam kontaktować się z Angeliką i, i, i przekazywać te rzeczy jej.
Mhm. W sprawie licytacji kontaktujemy się z Angeliką. A jest taka ciekawa sprawa, ponieważ finał WOŚP trwa dwa dni, prawda? W sobotę i niedzielę, ale, ale pierwsze londyńskie puszki zapełnią się już w piątek i przylecą do Londynu z Polski wraz z członkami zespołów, prawda?
Słusznie. Słusznie, już drugi raz nam udaje się zorganizować akcję zbierania pieniędzy na lotnisku. W tym roku cieszy nas fakt, że aż na trzech lotniskach podjęliśmy taką akcję.
Mhm.
Wrocław, Gdańsk i Warszawa. Przyjeżdżają puszki razem z członkami zespołów Big Cyc, Czarno-Czarni i Hunter. I to nie jest jeszcze koniec, również będziemy mogli zbierać pieniążki na pokładzie samolotów Ryanair i tę naszą akcję wośpową również przenosić w powietrze, co nas bardzo mocno cieszy, więc nie ma ograniczeń, tak?
Mhm. Tak, czyli WOŚP w Londynie nie tylko na ziemi, ale i w powietrzu.
Fruwamy!
Fruwacie. Dobrze, powiedz Dagmara, finał, tak jak wspominałam, trwa dwa dni, w sobotę i w niedzielę. No, myślę, że już możemy powoli chyba zdradzić, prawda, co to będzie działo się w sobotę. Występ jakiej gwiazdy, jakiego artysty odbędzie się w sobotę wieczorem.
Tak, mam zaszczyt w, w tym momencie poinformować pierwszy raz publicznie o tym, że o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w Skali będziemy wi- y, mogli posłuchać piosenek z nowego albumu e, Czesława Śpiewa Solo Act, Księga Emigrantów.
Mhm.
Jest to początek jego turu po Wielkiej Brytanii, więc cieszy nas to, że będzie u nas gościć. I tak, jest to dzisiaj taki breakdown news, więc, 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 więc serdecznie zapraszam. E, nie ukrywam, że trzeba się rejestrować na to wydarzenie e, na linku, który również będzie dostępny na naszej stronie internetowej.
Mhm. Czyli Czesław Śpiewa Solo Akt rozpoczyna swoje tournée właśnie od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tak?
Tak jest, co nas bardzo cieszy.
E, no i właśnie, i kolejnego dnia w niedzielę także czekają nas występy wielu wspaniałych, legendarnych polskich artystów, co warto zaznaczyć. E, powiedz na początek, kto rozrusza publiczność tego dnia?
Rozrusza publiczność Radio Star. <laughs> Rozrusza publiczność Radio Star, ponieważ zaczynamy już od godziny dwunastej, a od godziny dwunastej do godziny szesnastej mamy część dla dzieciaków.
Dla dzieciaków. Mhm.
I wasz Marcin, tak, prezes, będzie, będzie rozruszać dzieciaki razem ze szkołą Świętego Franciszka, część dla dzieci.
Tak.
I tutaj wielki hit, smerfne hity, bal smerfnych hitów, tak, więc zapraszamy wszystkich fanów smerfów i smerfetek.
Smerfne hity. Mhm.
Więc, więc, więc od tego zaczynamy, a później rzeczywiście od godziny szesnastej trzydzieści do godziny dwudziestej trzeciej plejada polskich gwiazd, tak, woodstockowo-wośpowych i, i polsko-brytyjskich.
Mhm. I właśnie, kto rozrusza tę część dla dorosłych, bo mamy WOŚP jak zawsze to, to impreza, która gromadzi zarówno dorosłych, jak i dzieci. No tutaj na początek tej części dla dorosłych, kogo jako pierwszego usłyszymy na scenie?
Bardzo cieszy nas fakt i bardzo mocno serdecznie pozdrawiamy grupę Out z Polski. W tym roku grają przede wszystkim zespoły, które specjalnie przyjeżdżają do nas z Polski, więc grupa Out, e, która śpiewa wspaniałe rockowe covery. E, cieszymy się, że możemy dać szansę młodym zespołom, które w Polsce się realizują, żeby mogły zaśpiewać i przedstawić się londyńskiej publiczności, więc, więc to oni zaczynają e, nasz koncert o godzinie szesnastej trzydzieści.
Mhm. I następnie na scenę wkroczy dobrze znany woodstockowej publiczności zespół Kabanos, prawda?
Tak, to jest nasz też duży sukces. Bardzo się cieszymy, że Kabanos przyjął nasze zaproszenie. E, laureat Nagrody Złotego Bączka w dwa tysiące trzynastym roku.
Mhm.
E, trzymamy się tego, e, tej prostej zasady, że u nas zawsze są złote bączki, więc Kabanos, e, nie kiełbasa, ale dobre mięso muzyczne <laughs> będzie na scenie, więc cieszy nas, że rzeczywiście zespół nas tutaj zaszczyci kilkoma dobrymi, e, sarkastycznymi e, numerami ze swojego repertuaru.
Tak gdzieś tam widziałam, że nawet e, dałaś taki wpis chyba na facebookowej stronie, że Kabanos jest z tobą wszędzie, prawda?
<laughs> Jak otwieram lodówkę, <laughs> otwieram lodówkę, kabanos jest, yy, chrupię go, <laughs> ale muzycznie oczywiście i, i, i tekstowo, więc mam nadzieję, że będziecie się razem z nami cieszyć.
Otwieram.
Jest to tak naprawdę również takie spełnienie marzeń kilku naszych wolontariuszy, którzy regularnie odwiedzają Woodstock. Ja tutaj też serdecznie pozdrawiam Piotra i Maćka, bo bardzo, bardzo mocno dążyli do tego, żeby zespół zagrał i to jest ich zasługa, więc tutaj chłopakom trzeba podziękować i wielkie brawa i oni będą chrupać te kiełbasy ze mną.
Mhm.
<laughs>
Tak, Kabanos nie tylko w lodówce, ale również na scenie, na finale WOŚP na pewno się pojawi. Pojawią się jeszcze czarno-czarni, prawda? No to przecież jest legenda polskiej sceny muzycznej, wspaniali artyści.
Tak, to taki chyba gastronomiczny nam tutaj układ <laughs> wychodzi, bo kiedyś się śmiałam również, że mam ochotę na coś do zjedzenia, a tym razem zjem rybę, tak?
Aha.
I tym <laughs> razem będziemy, <laughs> będziemy jeść rybę z czarno-czarnymi i pokazywać piękne nogi, tak?
Tak, tak. Jedz rybę.
A Ślimak będzie wystawiać swoje rogi <laughs> z czarno-czarnymi, więc, więc cieszy nas ten fakt, że rzeczywiście czarno-czarni również zagoszczą na naszej scenie muzycznej.
Rogi. Mhm. No właśnie, ale jak już jesteśmy przy jedzeniu, to w restauracji, prawda? Także będzie <laughs> można czegoś skosztować. No nie wiem, czy będzie tam akurat ryba, ale na pewno będzie wiele pyszności, prawda?
Będzie, będzie. Myślę, że ryba im dłużej leży, tym bardziej śmierdzi. Długa impreza, więc rybę <laughs> sobie odpuścimy w tym roku, ale będą kiełbaski, będą pierożki, będą polskie przysmaki, więc serdecznie zapraszam. Gdyby ktoś po czarnych czarn-, czarno-czarnych zgłodniał, to można skoczyć na górę i spożyć jakieś, jakieś fajne polskie również dania.
Czyli strawa nie tylko dla ducha, ale i dla ciała. Mamy też w drugiej części przecież no, niezrównaną grupę Big Cyc, prawda?
A pewnie, ale wiesz co, nie wiem, czemu nam się dalej układa ta gastronomiczna linia tutaj, bo rzeczywiście zespół Big Cyc również zagości, cieszy nas bardzo mocno i w związku z tym również przewidujemy pewną nagrodę na aukcję, jak wielkie ciasto w postaci cyców, tak? Więc jeżeli ktoś uwielbia Big Cyce, to, <laughs> to może również wziąć trochę do ust i posmakować i skosztować, tak?
Skosztować takiego Big Cyca.
Oczywiście mam nadzieję, że również za to sporo zapłacić, tak? Wszystkie pieniążki idą na zbożny cel, dzieci i seniorzy, więc, ale wracając do samego zespołu, tak, bardzo się cieszymy.
Aha.
Mieliśmy okazję poznać się z zespołem Big Cyc w tamtym roku na przystanku Woodstock, przeprowadzić wywiad i, i między innymi już takie pierwsze były hasła, że warto by było zobaczyć ich na y, naszej scenie, co nas bardzo cieszy.
Mhm.
Przyjęli nasze zaproszenie również y, i ten zespół, i też również będzie zbierać y, kasę na lotnisku w Gdańsku, więc y, taka kontynu- kontynuacja tej naszej współpracy czy rozmów sprzed, sprzed lat, tak?
Mhm. No i wielki finał uwieńczony zostanie występem legendarnej woodstockowej sceny znakomitego zespołu Hunter, prawda?
Tak, mnie niezwykle cieszy ten, ten koncert. Przede wszystkim dlatego, że Hunter pierwszy raz gra w Londynie. Cieszy nas to, że gra dla nas, dla dzieciaków, dla seniorów, ale cieszy mnie również taki mój patriotyzm regionalny, ponieważ ja pochodzę z Mazur.
Mhm.
Okazuje się, że zespół w większości również pochodzi z Mazur, tak? Więc, więc pokazujemy nasze mazurskie bardzo mocne...
Tak, Pogo będzie pod sceną.
<laughs> Tak, mam nadzieję, że będę pierwsza również w tym uczestniczyć, więc bardzo, bardzo cieszy mnie występ zespołu Hunter, z którym również przyjeżdża nasz Michał Jelonek, który był u nas cztery lata temu.
Hunter. Mhm. Fantastyczny skrzypek, tak.
Tak, więc będzie Michał Jelonek również, ale tutaj jako członek zespołu Hunter, więc bardzo serdecznie zapraszam już na finał.
Mhm. Wspaniałe gwiazdy, wspaniali ludzie, no tyle pozytywnej energii, tyle bijących, gorących serc w jednym miejscu, co trzeba przyznać, no co roku gromadzi właśnie to wydarzenie organizowane przez Was, przez Hurricane of Hearts. Przypomnijmy sobie raz jeszcze, jaki szczytny cel przyświeca nam w tym roku, dla kogo gramy. Gramy w tym roku dla... właśnie, gramy w tym, gramy w tym roku dla podtrzymania wysokich standardów leczenia dzieci na oddziałach pediatrycznych i onkologicznych, prawda?
Prawda, słusznie, czyli znowu dzieciaki, seniorzy na tapecie.
Mhm. Powiedz mi jeszcze, gdzie szukać na bieżąco informacji o wszystkich waszych bieżących akcjach?
Mhm. E, oczywiście zapraszam do przeglądania e, polonijnej prasy. <laughs> Zapraszam do słuchania Radia Star.
Mhm.
E, tutaj na bieżąco również będą różne informacje. E, wszystkie informacje codzienne, update'y znajdują się również na naszej stronie internetowej hurricane of hearts kropka com e, oraz na stronach facebookowych. Jest to ta wielka moc, w której rzeczywiście możemy szybko podawać informacje, że coś się nowego dzieje.
Mhm. Czyli Facebook to jest WOŚP Londyn?
Nie, nie, nie. To jest polsko-brytyjski przystanek WOŚP, który zaczęliśmy prawie pięć lat temu i zapraszam na tę stronę, ewentualnie na fanpage Hurricane of Hearts. Ja również przygotowałam zespołem naszych e, P R-owców kilka innych towarzyszących wydarzeń, jak Hunter w Londynie na e, WOŚP dwa tysiące piętnaście, Big Cyc i Czarno-Czarni, e, czy, czy WOŚP dwa tysiące piętnaście, e, czy Kabanos WOŚP dwa tysiące piętnaście, czy nawet aukcje, tak?
Mhm.
Więc jest mnóstwo i nawet dla dzieci oczywiście również, tak?
Mhm.
Więc jest mnóstwo tych e, fanpage'ów czy, czy, czy stronek, na których można zobaczyć konkretne informacje pod danym tytułem.
Mhm. A wydarzenie poprowadzą twórcy londyńskiego finału WOŚP, obecna tutaj z nami w studiu Dagmara Chmielewska i Kuba Smolarek, prawda?
Słusznie, już dzisiaj zapraszamy, tak? Do tej pory bardzo często e, chyba z pasji w, e, wywodzące się, e, wywodzący się fakt, że zawsze uwielbialiśmy organizować, więc od kuchni już świetnie znamy tę akcję, ale postanowiliśmy dzisiaj również e, poprowadzić tę akcję, przynajmniej część dla dorosłych, tak, w języku polskim, w języku angielskim e, i, i, i od kuchni opowiedzieć, jak to wszystko wygląda i trochę rozruszać również nasze grono wspaniałych gości, którzy zaszczycą w tym dniu naszą imprezę.
Mhm. Dagmara, w takim razie ja pięknie dziękuję Ci za naszą dzisiejszą rozmowę. Do zobaczenia w styczniu, być może jeszcze wcześniej na antenie Radia Star. No i gorąco siema na koniec od Ciebie.
Oczywiście, siema, wszystkich serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Gramy do końca świata jeden dzień dłużej w Peterborough, w Londynie i w całej Anglii. <laughs>